Witam bardzo serdecznie. Przebili się z Gostynia do Leszna kandydaci na burmistrza właśnie Grodu nad Kanią. Witam bardzo serdecznie pan Leszek Dworczak i pan Jerzy Kulak.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Obaj panowie, to jest akurat taka sytuacja inna niż z tych, dodatko- tych trzech dni, na przykład, kiedy miałem rozmowy z kandydatami tutaj, że zawsze było tak, że jeden to obecnie władający gminą, drugi to pretendent. Tu akurat w przypadku Gostynia doszło do takiej sytuacji, że obaj panowie są pretendentami i obaj panowie mogą ten Gostyń, że tak powiem, ułożyć.
Oj, nie mogę się zgodzić, ponieważ pan Leszek Dworczak jest zastępcą pana Jerzego Woźniakowskiego, a więc pochodzi z tego samego środowiska politycznego. To ja jestem osobą nową i, i to ja wprowadzę zmiany w urzędzie, jeśli zostanę burmistrzem Gostynia.
Pan Leszek Dworczak czuje się członkiem układu rządzącego?
No niestety to nie jest to samo środowisko polityczne. Ja kandyduję z Platformy Obywatelskiej, burmistrz Komitetu Samorządowego, nasza gmina. Szanowni Państwo, pracowałem na tym stanowisku, ale jak już mówiłem w wielu wypadkach wcześniej i wielu wywiadach wcześniej, decyzję o tym, że kandyduję, złożyłem burmistrzowi i poinformowałem go o tym trzydziestego marca, więc pół roku wcześniej, nie było z tym problemów. Stąd moja kandydatura i sukces w pierwszej turze.
Czyli było tak, że właściwie rządy Gostyniem nie były pańskimi rządami?
Nie, nie było tak, że nie były moimi rządami, ale y, mówiłem burmistrzowi, że jeżeli jest problem z moim zastępstwem, y, zrezygnuję z tej pracy, nie widział takiej potrzeby. Nie odcinam się od tego.
Ale nie mówi pan tak jak właśnie większość wójtów, burmistrzów, których tutaj miałem w poniedziałek, których w środę, że ja, proszę państwa, to kontynuacja, a ten drugi mówił zawsze ja to nowa jakość. W pańskim przypadku to nie będzie kontynuacja?
Pewne rzeczy, które były robione, były dobrze robione. Układ komunikacyjny tutaj zarówno w moim przypadku, jak i mojego kontrkandydata, myślę, że będzie pełna kontynuacja. Ale są rzeczy nowe, trzeba przyspieszenia i rozwoju i to jest moje credo na tą kadencję. Uważam, że można robić to szybciej i lepiej. Poza tym, y, jako kandydat Platformy Obywatelskiej mamy też szerokie poparcie w powiecie i w Urzędzie Marszałkowskim. Także tutaj Gostyń może tylko i wyłącznie na tym skorzystać.
Będzie kasa z Unii, tak? To, to, to pan marszałek
No między innymi, tak.
No ja tutaj nie mogę się zgodzić, yy, ponieważ za układ komunikacyjny miasta Gostynia odpowiada właśnie między innymi pan Leszek Dworczak, zastępca pana Jerzego Woźniakowskiego.
coś powie?
Ja uważam, że należy budować nowe drogi w mieście. W poprzednich czterech latach, latach nie wybudowano żadnej nowy, nowej drogi rozwiązującej problemy komunikacyjne i właśnie dlatego wystartowałem na stanowisko burmistrza Gostynia, aby te drogi wreszcie pobudować i zacząć rozwiązywać problemy mieszkańców.
Czyli pan staje rzeczywiście w tej pozycji nowa jakość, zupełna zmiana.
Tak, ja przez cztery lata byłem radnym opozycji, poznałem problemy gminy, wiem, w jaki sposób należy je rozwiązywać i dlatego chcę zostać burmistrzem Gostynia i wziąć się ostro do pracy.
Dobrze, proszę panów, panów zdaniem, jaki jest największy problem Gostynia? Jeden, jakbyście mieli państwo pokazać. Taki najwie...
O, to jest, tru, tru, to jest, naj, to jest bardzo trudne pytanie.
Ja wiem, że trudne, ale jeden największy, jak rozmawiacie z ludźmi, bo obaj się panowie mówicie, że tak. Chodziliście po domach, rozmawialiście z ludźmi, spotykaliście się, w końcu kampania trwała dość długo.
Tak.
Co jest największą bolączką tego miasta?
Z mojej strony układ komunikacyjny, szeroko rozumiany. Czyli drogi wewnętrzne, brak obwodnic, niebezpieczne przejścia dla pieszych, brak ścieżek rowerowych i tak dalej, i tak dalej.
Czyli to... A jak pan ma zamiar sobie jako burmistrz z tym poradzić?
No po prostu przeznaczyć pieniądze z budżetu na <laughs> inwestycje pod nazwą budowa nowych dróg, budowa nowych ścieżek rowerowych, yy, oświetlenie chodników. Tego przez cztery lata nie robiono, dlatego wystartowałem na burmistrza Gostynia i chcę to zmienić.
A pan Lesz... pan Leszek
Nie mogę się z tym zgodzić, że nie robiono. Układ komunikacyjny jest realizowany, to właśnie w tej kadencji także dzięki mojej osobie przyjęto koncepcję, którą Rada zaakceptowała. Rozpoczęliśmy budowę. Ostatnio łącznik nad Kanią, na którą dostaliśmy dofinansowanie z W R P O.
A która droga?
Chciałbym w tym miejscu także powiedzieć, że w ostatnim czasie nasiliły się ataki na moją osobę w związku z tym łącznikiem. Proszę Państwa, koncepcja budowy łącznika powstała dziesięć lat temu, a więc zdecydowanie przed moim przyjściem do urzędu. Została opracowana dokumentacja, Rada Miejska zaakceptowała tą inwestycję. Operat szacunkowy zleciło starostwo, został opracowany i wypłacono odszkodowanie. Są zarzuty, że w jaki, na jakichś innych zasadach w stosunku do mojej osoby to jest nieprawda. Zasady były wszystkie wobec wszystkich właścicieli takie same. I chciałbym powiedzieć, że <clears throat> powiedzieć Państwu, że dostałem wspólnie z żoną odszkodowanie wypłacone za tą nieruchomość.
A, bo pan tam ma dom jakiś.
Tak, miałem nieruchomość.
Mhm.
Dostałem wypłacone odszkodowanie w kwocie dwieście szesnaście tysięcy za sześć tysięcy dwieście czternaście metrów. Zasady były dokładnie takie same wobec wszystkich właścicieli.
Ja nie chciałem podejmować tego tematu, ale oczywiście y, również zdziwiłem się, że pojawił się taki temat y, przed wyborami, ale tutaj chciałem zapytać pana Leszka Dworczaka w takim razie, jaka, jaka cena za metr kwadratowy gruntu rolnego wchodzi w grę w tym przypadku?
Skąd pan wie, że to jest grunt rolny? Część tej działki mojej nieruchomości, naszej nieruchomości była przeznaczona, czy mogła być przeznaczona pod zabudowę.
Mhm.
Cena za te sześć tysięcy to jest trzydzieści, trzydzieści cztery złote, około trzydzieści cztery złote za metr kwadratowy, tak.
Nie, za metr, za metr. trzydzieści cztery złote. Okej.
Okej. A jaki jest pani, pana zdaniem największy problem Gostynia?
Największy problem to także układ komunikacyjny, zdecydowanie, i do tego, co powiedział kontrkandydat, drogi wewnętrzne owszem, ale także miejsca parkingowe, bo to jest główna bolączka Gostynia.
Układ komunikacyjny. I jaki ma pan pomysł?
Chcieli, chcemy rozmawiać także z, nie tylko na gruntach gminnych budować te miejsca, rozmawiać z właścicielami nieruchomości takimi jak chociażby Gostyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa czy inne spółdzielnie, żeby część terenów wykorzystać pod miejsca parkingowe, także y, terenów spółdzielni chcemy współpracować i wspólnie pobudować te miejsca.
Czy chce, chce im pan to zaproponować, żeby oni na swoim gruncie to zrobili?
Chcę to zaproponować, żeby wspólnie z gminą to zrobiono, tak.
Brzmi to bardzo dobrze, ale ja pytam, co robiono przez ostatnie cztery lata w tej sprawie.
Przez ostatnie cztery lata tam, gdzie było to możliwe, miejsca parkingowe zostały budowane. Przypomnę Państwu, że to właśnie z mojej, między innymi z mojej inicjatywy powstały miejsca na ulicy Zielonej, za co y, zostaliśmy w nagrodę zgłoszeni do prokuratury i prowadzono postępowanie, z którego y, nic nie wynikało. Także pewne rzeczy przebijają się w Gostyniu bardzo trudno. Y, Uważam...
Tematu, tematu obwodnic, rozumiem, panowie właściwie nie poruszają.
Znaczy, <laughs> tutaj nie, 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 ja poruszałem temat obwodnic, to ma być priorytet, yy, ale tutaj więcej na ten temat do powiedzenia powinien mieć pan Leszek Dworczak, który jest przedstawicielem Platformy Obywatelskiej, czyli partii rządzącej w kraju.
Bardziej drogi wewnętrzne panów interesują. Sprawy w samym mieście.
Yy, wiemy, że jedna z obwodnic dotyczy drogi krajowej numer dwanaście, partii, która rządzi w województwie. Wiemy, że jedna z obwodnic dotyczy drogi wojewódzkiej numer cztery czy cztery. No i ten lobbying do tej pory był, był zupełnie nieskuteczny, co więcej popełniano karygodne błędy. No nie chcę tutaj znowu wracać do próby wpisania obwodnicy drogi wojewódzkiej do W P I, ale głośno krytykowałem zarówno pana burmistrza Woźniakowskiego, jak i pana zastępcę, czyli, czyli pana Leszka Dworczaka. Ja uważam, że robiono to w sposób nieprofesjonalny. Nie, nawet nie poinformowano radnych opozycji o takiej próbie, chociaż oczywiście <clears throat> chcą wspierać tą inwestycję. No a dzisiaj co? Mamy kampanię wyborczą i Platforma Obywatelska obiecuje, że ma ułatwiony dostęp do decydentów na szczeblu wojewódzkim i krajowym. Ja z...
Bo ma.
No to ja pytam, nic z tego nie wynika. Przez ostatnie kilka lat nic z tego nie wynikało, dlatego dlaczego sytuacja miałaby się nagle zmienić? No.
Dlaczego sytuacja miałaby się nagle zmienić?
Szanowni Państwo, muszę wrócić do wypowiedzi kontrkandydata. Przypomnę tylko, że samo stanowisko Rady Miejskiej popierające budowę obwodnic w Gostyniu to była kwestia roku. No jeżeli w takim tempie będziemy uzgadniać takie stanowiska, to tych obwodnic nigdy nie wybudujemy. Musimy zdecydowanie przyspieszyć i nadać tempo tym naszym staraniom.
Jeżeli ja będę burmistrzem, znaczy nie ja, Adamek, ja Leszek Dworczak, jeżeli będę burmistrzem, to w jakim czasie to uzgodnię i będzie to zdecydowane?
Tak. Ja uważam, że w tej kadencji, która nadchodzi, jest przed nami, rozpoczniemy budowę obwodnicy w Gostyniu.
No, nie, przepraszam, ale mówił pan jeszcze, jeszcze kilka dni temu mówił pan, że to jest kwestia ośmiu do dziesięciu lat.
Której?
No nie można co kilka dni zmieniać zdania w tak ważnej kwestii.
Proszę pana, budowa obwodnicy to nie jest upieczenie placka, to jest inwestycja, która potrwa dwa trzy lata, więc jeżeli mhm.
No ale to są pana słowa.
w tej kadencji rozpoczniemy, to jest kadencja kończy się dwa czternaście, to w następnej kadencji ją zakończymy. To jest realny, realny czas takiej, takiej inwestycji, która trwa,
Czyli wycofuje się pan ze
Pan...
nie wycofuje się.
słów, że to będzie osiem dziesięć lat, bo to padło.
osiem lat, tak, no dwie kadencje to jest osiem lat.
No to jedna kadencja czy dwie kadencje?
Ale za, za, za rozpoczęcie czy zakończenie?
No bo to...
Bo przed chwilą było, że tej kadencji rozpoczęcie, a zakończenie?
Rozpoczęcie w tej kadencji, zakończenie w przyszłej. To jest osiem lat.
I to osiem, i to się osiem robi.
Z niczego się nie wycofuję.
Pan Jerzy Kulak ma mnóstwo pytań do pana Leszka Dworczaka. Ja pytam, czy pan Leszek Dworczak ma jakieś pytanie do pana Jerzego Kulaka.
No właśnie. <laughs> Pewnie coś się znajdzie.
Pytania się znajdą, tak. Chciałbym zapytać, jeżeli mogę, mogę.
Mhm.
Proszę, proszę.
Jeżeli mogę, mówił pan, mieliśmy debatę telewizyjną, w której pan Kulak tak. mówił o tym, że pięćset razy jeździł z Poznania do Gostynia. No chciał, chciałbym zapytać, ile w czasie tej kadencji był pan w Gostyniu, a ile poza Gostyniem i jak pan zna problemy tego miasta, skoro jakiś czas przebywał pan poza miastem?
Więcej, nawet więcej muszę panu powiedzieć. Co to znaczy jakiś czas? Ja, ja, ja studiowałem w Poznaniu, pan studiował w Jarocinie, a więc, a więc pan też mógłbym spytać, ile czasu spędził pan w Jarocinie, ale nie będę tego robił.
Nie wiem, ile to było, dlatego pytam pana ile.
Yy, pracy nie znalazłem w Gostyniu, tak jak powiedziałem na debacie, w Gostyniu właśnie największy problem jest ze znalezieniem pracy i mieszkania. Za pracę pan nie odpowiadał, ale za mieszkania pan odpowiadał. Mam tutaj na myśli T B S i słowa burmistrza Jerzego Woźniakowskiego, który tutaj yy, obarczył pana winą za nieskuteczne działania przez, przez wiele lat w tej sprawie.
Mm, trudno, <laughs> trudno mi powiedzieć, ile czasu spędziłem w Poznaniu, a ile w Gostyniu. Podałem liczbę pięćset razy, chodziło mi o przejazdy z Poznania do Gostynia lub, lub z Gostynia do Poznania w okresie trzech lat.
A w jakim okresie?
Oczywiście zaniżyłem tą kwotę. Dzisiaj mogę panu powiedzieć, że po głębszym zastanowieniu się to jest na pewno sześćset lub siedemset razy i to pokazuje moje zaangażowanie jako radnego pracującego w Poznaniu, chcącego rozwiązywać problemy, poznawać problemy i pracować jako radny. To i nie chodzi mi tylko o przyjazdy oczywiście na sesję i komisję, bo jak państwo dobrze wiecie, praca radnego to nie tylko oficjalne spotkania, ale przede wszystkim bezpośrednie rozmowy z mieszkańcami, którzy się do mnie zgłaszają. Więc tu podtrzymuję liczbę pięćset razy, a nawet dodam jeszcze troszeczkę, ponieważ po takiej głębszej analizie wyszło mi, że to było, mogło być nawet i siedemset przejazdów.
Ja, jeżeli mogę, odniosę się do tego zarzutu o P T B S. Szanowni Państwo, P T B S to była inicjatywa sprzed dziewięciu lat.
Mhm.
Mnie jeszcze wtedy nie było w urzędzie, nawet nie myślałem o tym, żeby tam pracować. Tak naprawdę przełom z P T B S-em nastąpił w momencie, kiedy zmieniły się władze P T B S-u. Wtedy uzyskaliśmy możliwość rozmowy, konkretnej rozmowy i rozwiązania tego problemu. Z zarzutem burmistrza Woźniakowskiego się nie zgadzam. Przypomnę, że P T B S to był jego pomysł.
A to był zarzut już w kampanii wyborczej?
Tak, ostatnia sesja już w trakcie kampanii.
Tak.
Mhm.
Także raczej była to odpowiedź na moje wystąpienie wyborcze, tak uważam.
Tak, czyli jak zwykle polityka, polityka i polityka, burmistrz i jego zastępca na sesjach, na portalach internetowych w czasie pracy politykują zamiast rozwiązywać problemy mieszkańców.
No ale pan też jest politykiem, panie Jurku.
Tak, ale jeżeli będę burmistrzem, to będę przede wszystkim włodarzem miasta i nie będę wykorzystywał urzędu do prowadzenia walki politycznej, nawet w kampanii wyborczej.
A złoży pan legitymację?
Tak, na pewno nie będę członkiem partii politycznej, a na, jestem dzisiaj przewodniczącym S L D, no, no tą, tą funkcję na pewno również, również odpuszczę.
A pan jest członkiem Platformy?
Jestem członkiem Platformy i muszę się odnieść do tych słów pana Kulaka. Nigdy w czasie pracy nie komentowałem żadnych wydarzeń na portalach internetowych.
Oj, można to sprawdzić.
W ogóle robię to bardzo rzadko. Można to sprawdzić, proszę to sprawdzić i nie zarzucać mi takich rzeczy, bo nie zajmuję się tym w czasie pracy.
Chodzi mi o oświadczenie, które pisał pan na temat pana Woźniakowskiego i pan Woźniakowski pisał oświadczenie na, na pana. To była godzina jakaś trzynasta.
A skąd pan wie, że ja to pisałem?
A no chyba, że ktoś panu pisze takie oświadczenia. Tego, tego nie.
I skąd pan wie, że ja to, wys- że ja to wysyłałem z komputera w pracy?
Oj, to przepra- przepraszam, myśl... A nie, nie powiedziałem, że z komputera w pracy, powiedziałem, że w czasie pracy.
Skąd pan?
Jeżeli ko- ktoś panu przygotowuje tego typu materiały, no to tylko pogratulować. Ja moje materiały piszę sam.
No panu panu wystąpienie w czasie debaty pisała cała grupa osób. Mówił pan o tym wyraźnie, przeczytał pan, jak Gostyń ma wyglądać za cztery lata z kartki i mówił pan, że cały zespół ludzi nad tym pracował.
Nie, mówiłem o... No. Widzę, że pan bardzo się zdenerwował, ponieważ ja oczywiście wygrałem tą,
Nie, ja jestem,
Obaj panowie...
wygrałem tą debatę.
ja jestem bardzo spokojny.
Proszę panów, bardzo pasjonująca debata, ale zostało nam bardzo niewiele czasu, dlatego teraz po dwie minutki na takie wystąpienia już bezpośrednio do wyborców. Dlaczego mają zagłosować w niedzielę na Jerzego Kulaka?
Ode mnie zaczynamy, dobrze. No przede wszystkim dlatego, że w Gostyniu potrzebne są zmiany. Pan Leszek Dworczak przez cztery lata był zastępcą pana Jerzego Woźniakowskiego, dlatego będzie jego, jego rządy w ratuszu będą kontynuacją dotychczasowej polityki. Obawiam się, że nie powstaną nowe drogi, tak jak nie powstały do tej pory, nie powstaną mieszkania, tak jak nie powstały do tej pory i wiele problemów w dalszym ciągu nie będzie rozwiązanych. W przeciwieństwie do pana Leszka Dworczaka, ja podałem nazwisko swojego zastępcy. O, o tym też przed chwilą mm, chciałem porozmawiać, no niestety nie mamy już czasu. Szkoda, że pan Leszek Dworczak nie chce przedstawić swoich najbliższych współpracowników. Ja zrobiłem to już na początku kampanii wyborczej. Uważam, że to jest uczciwa i rzetelna oferta dla mieszkańców. Dlaczego mieszkańcy mają popierać pana Leszka Dworczaka i dowiedzieć się dopiero po wyborach, kim, kim będą jego najbliżsi współpracownicy? Dlatego proszę Państwa o głos piątego grudnia. Nadchodzi czas na zmiany, nadchodzi <clears throat> czas na zmiany na lepsze.
Pan Leszek Dworczak.
Szanowni Państwo, to nie jest, dla mnie to nie jest zarzut, że podam swojego zastępcę po wyborach, dlatego że jeżeli zostanę wybrany, uczynię to niezwłocznie. Ja chciałem powiedzieć, że dla mnie, dla mnie jest pewnym zaskoczeniem to, że kontrkandydat podał nazwisko zastępcy, który został wybrany do Rady Powiatu, uzyskał tam znaczące poparcie.
Czyli zna Pan już to nazwisko?
Nie informował o tym wyborców, którzy głosowali na panią Elżbietę Palkę, że przestanie być radną powiatową. Nigdzie takiej informacji nie słyszałem. Jeżeli chodzi o, o moją kandydaturę, szanowni państwo, jestem osobą doświadczoną, stale związaną z Gostyniem od pokoleń. Mamy wizję rozwoju tego miasta, chcemy przyspieszenia. To prawda, że nie chcemy zmieniać tego, co było dobre, bo mówiłem wcześniej o układzie komunikacyjnym. Tutaj większych zmian nie będzie, poza tym, że chcemy budować jeszcze nową drogę łączącą ulicę Ogrodową z ulicą Helsztyńskiego, tereny wokół Góry Zamkowej i wzdłuż Fary. Uaktywnimy przez to te tereny na cele rekreacyjne dla mieszkańców miasta. Poza tym y, chciałbym Państwu powiedzieć, że jestem osobą doświadczoną, y, znam problemy miasta, rozmawiam z ludźmi. Bardzo proszę Państwa o głos piątego grudnia.
Ja jeszcze tylko dla precyzji, czy radna powiatowa nie może być wiceburmistrzem?
Nie, nie powinna złożyć mandat, ale właśnie według mnie publiczna deklaracja na początku kampanii wyborczej jest właśnie poinformowaniem mieszkańców, a ukrywanie
Nie, nie może być. Tylko czy wyborcy o tym wiedzieli?
No, u mnie w radiu pan Jerzy Kulak o tym mówił, także ja nie wiem, czy wszyscy słuchają, ale myślę, że tak.
swojego... No dokładnie, więc wiedzieli, <laughs> więc wiedzieli.
Ja już, ja już chcę tylko państwa tradycyjnie jeszcze raz mieszkańców Gostynia zaprosić, żeby poszli na wybory piątego grudnia.
To najważniejsze.
Ja panu bardzo serdecznie dziękuję i jeszcze nie oprę się temu, żeby powiedzieć, że tuż przed wejściem na antenę jeden z panów kandydatów się zakopał w śniegu samochodem i drugi pan kandydat pomagał wypchnąć.
Serdecznie dziękuję za pomoc panu Dworczakowi, który pomógł mi wypchnąć mój zakopany samochód.
Razem ze mną zresztą. Ja jestem cały mokry, bo na mnie to wszystko stajało. Idę wziąć aspirynę. Dziękuję bardzo. Pan Jerzy Kulak i pan Leszek Dworczak, kandydaci na
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
burmistrza Gostynia. Dziękuję ślicznie.